Witaj na kolejnym treningu ze mną. Dziś przygotowałam dla Ciebie morderczą tabatę. Pewnie wiesz, że tabata jest treningiem, który jest pewnego rodzaju interwałem o bardzo wysokiej intensywności. Tutaj ćwiczenia wykonywane na 100% trwają 20 sekund z praktycznie minimalnym 10-sekundowym czasem przerwy na złapanie oddechu. Podczas tej przerwy staraj się po prostu nie umrzeć. Oczywiście przed przystąpieniem do ćwiczeń skonsultuj się ze swoim lekarzem lub fizjoterapeutą i dowiedz się, czy taki trening i takie ćwiczenia odpowiednie są dla Ciebie, tak abyś po prostu nie zrobiła sobie krzywdy w trakcie tych ćwiczeń. Przed nami 8 ćwiczeń, 20 sekund active, 10 sekund rest. Życzę naprawdę powodzenia, bo będzie ciężko. Uruchamiam swój timer. Zaczniemy od rozgrzewki, trucht w miejscu. Nasza rozgrzewka będzie trwała około minuty, ale jeżeli masz czas, zrób rozgrzewkę 4-5 minutową i zadbaj o to, żeby rozgrzać wszystkie mięśnie, żeby rozgrzać wszystkie stawy. Dołączamy ruch ramion w przód, krążenia i odkręcamy w tył. Delikatnie ląduj na palcach, wyrzucamy nogi do przodu i w bok. Ostatnie 10 sekund. Przyspieszamy. Nogi wysoko, kolana wysoko, brzuch napięty. 10 sekund. Zaczynamy od przysiadów. Proponuję wziąć obciążenie dodatkowe i zaczynamy. Odkładamy nasz ciężarek i za 5 sekund będziemy robić sprint w miejscu. Uwaga, zaczynamy. Wysoko kolana. Szybko, szybko, szybko.
Jeszcze 5 sekund. Dasz radę. 10 sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie to pompki. Przygotuj się. Możesz robić pompki klasyczne, pompki damskie. Zaczynamy. 20 sekund za nami. Oczywiście teraz sprint. 2 sekundy, przygotuj się i zaczynamy. 5 sekund. Sekunda. 10 sekund. Kolejne ćwiczenie to sit-ups, czyli siadamy na macie, nogi ugięte. 10 sekund przerwy. Przygotuj się do sprintu. Nie zaskoczyłam Cię na pewno. Zaczynamy. 10 sekund przerwy. Złap oddech, bądź ze mną. Nie poddawaj się. Przed nami burpees. Przyjmij pozycję. 10 sekund przerwy i ostatni sprint. Mam nadzieję, że jesteś ze mną. Ostatni sprint. Daj z siebie wszystko.
I koniec! Gratuluję, jeżeli wytrwałaś do tego momentu, to protokół tabaty masz za sobą. Złap oddech, napij się łyka wody i dziękuję za wspólny trening.